To jest XXI wiek, tak powinniśmy we wszystkich gminach, we wszystkich samorządach to stosować i my jako Wojewódzki Fundusz właśnie tą lukę, której brakowało, czyli możliwość finansowania poza aglomeracjami tej kanalizacji utworzyliśmy. Są tu również przyłącza, bo pewnie dzisiaj o tym już pani prezes mówiła, ja tylko przypomnę, ponad 16 km kanalizacji zostanie wykonane. Będą 3 przepompownie i około 230 budynków będzie podłączonych właśnie do kanalizacji, więc bardzo się cieszymy, gratulujemy spółce, gratulujemy gminie zaangażowania, determinacji i cieszymy się, że właśnie my jako fundusz możemy odpowiadać na te potrzeby i też przeznaczać znaczne środki, bo mówimy tutaj o miliona złotych właśnie z korzyścią dla mieszkańców tego regionu. Tutaj zastosowaliśmy pierwszy raz taki mechanizm 50% dotacji, 50% pożyczki, jeżeli tylko gmina sobie życzyła, ale nie ograniczaliśmy kwotowo dotacji, więc tutaj tak naprawdę kto pierwszy, ten lepszy, i gmina Wilamowice, i gmina Łaziska Górne, bodajże gmina Dębowiec również, więc to są te pierwsze gminy, które aplikowały o środki. Oczywiście my na tym nie kończymy, ponieważ chcemy w dalszym ciągu, aby ten program trwał, bo to jest program na lata 2025-2026 z możliwością przedłużenia, więc na pewno będziemy w dalszym ciągu wsłuchiwać się w głosy, jeżeli będzie tylko taka konieczność, taka potrzeba, będziemy kontynuować ten program i środki, mam nadzieję, na przyszły rok również zarówno w całej gospodarce wodnej, ochrony powierzchni ziemi w naszym zespole zwiększać, ale również na program, jeżeli chodzi o kanalizację poza aglomeracjami.
To jest takie wydarzenie, które trzeba rozgłaszać, mówić o tym światu, że można, bo na skanalizowanie Kowali Dolnego Boru dzielnicy Skoczowa potrzebowaliśmy dużo wysiłków, dużo czasu, żeby to dofinansowanie uzyskać. Co powstanie w ramach tego projektu? Powstanie przeszło 16 km kanalizacji, 3 przepompownie sieciowe, podłączymy 230 budynków. To jest taka inwestycja bardzo oczekiwana przez mieszkańców i Kowali, na terenie których teraz tutaj jesteśmy, i Dolnego Boru. Jak się Państwo rozejrzycie, mamy tutaj bardzo piękne obszary, mamy ekspozycję Beskidów. To jest takie miejsce, które aż się prosi, żeby wyposażyć w tą infrastrukturę kanalizacyjną, żeby podkreślić dbałość o środowisko, dbałość o swoje miejsce do życia na tym świecie. Do tego jeszcze trzeba powiedzieć, bo tam jest taka skomplikowana nazwa tego projektu. Jest zacytowana nazwa rzeki Iłownicy. Jest to też uzasadnione tym, że na gminy zostało nałożony taki obowiązek Uporządkowania systemu kanalizacyjnego, odbioru ścieków w zlewni rzeki Iłownicy. To też dało asumpt do tego, żeby ten wniosek został pozytywnie zaopiniowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Tą inwestycję, którą dzisiaj rozpoczynamy, zakończymy w 2028 roku, w pierwszym kwartale. Pierwsi mieszkańcy terenu Kowali będą się mogli włączać już w 2027, a mieszkańcy Dolnego Boru w 2028 roku.
Na ten moment większość gminy jest skanalizowana, ale mamy kilka takich miejsc, jak sołectwo Kowale czy dzielnica Dolny Bór, gdzie nie ma niestety ani jednego metra bieżącego rurociągu kanalizacji. Tak, to jest nasza największa inwestycja, jeżeli chodzi o kanalizację przez mieszkańców sołectwa Kowale i Dolnego Boru od wielu, wielu, wielu lat sygnalizowana. Tak więc jest to wyjście naprzeciw oczekiwaniom i potrzebom tego, aby chronić środowisko, aby chronić nasze te wody gruntowe, no i środowisko dla naszych dzieci. Tutaj chciałbym bardzo serdecznie podziękować Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska, panu prezesowi Mateuszowi Pindlowi za to wsparcie, ponieważ jest to prawie 9 milionów netto. Jeżeli byśmy mieli, to znaczy powiem tak, gmina nie byłaby w stanie chyba nigdy zrobić tej instalacji, nie byłoby szans na to, aby sfinansować w całości czy w 100% tak duże zadanie. Tak więc jest to naprawdę skok w XXI wiek dla tych mieszkańców, chyba skok nawet w normalność, bo to powinna być normalność w XXI wieku w Europie.